Dobry, w dzisiejszym nagraniu tłumaczę aferę śmietnikową, czyli jest wszem obec wiadome, po kradzieży firmy chciano przejąć dostępy do kasy kraj kasą. Tłumaczę szczegóły wojny tylniej. Czyli na tyłach toczyła się wojna o przejęcie kraju przez kasę, bo kasa to ja, czyli ja to kasa. Więc pozbawiono mnie firmy, zamiast mnie chciano przejąć kraj sklepami z kasą, moimi sklepami oraz kasą, która jest ze mną w tych kasetkach. Czyli w kasach jest ja, czyli kasa to ja, kasa to Karina. Chcieli mną przejąć kraj. I zamknęli mi firmę, ponieważ wtedy ja umrę i przejmą kraj sklepami zewnętrznymi, o których jeszcze nie wiem. No i teraz wymyślcie, posłuchajcie, jaki tu mamy geniusz. <clears throat> Geniusz przestępczy. Doszło do tego, że przy burzy mózgów postanowiono, że to odbędzie się tak. Czyli mamy tak, Karina umiera, karęż zamknięte, kraj przejmą sklepami Kariny, o których ona jeszcze nie wie, czyli tymi pieniędzmi w kasie. Narysuję dolce, bo wszyscy Polacy kochają dolce. <sighs> Czyli mamy kasy w sklepach, o których ja jeszcze nie wiem, i tymi pieniędzmi mnie przejmą na śmieciach, gdy ja nie będę miała pieniędzy. I chodzi ze mną mój były małżonek, który właśnie tak chce przejąć kraj, tą kasą, razem z tymi ludźmi w Polsce. Rozmawiamy teraz na poziomie Downa, bo to Downy wymyślały. Muszę się wczuć w rolę, żeby to rozciąć. A więc mój były małżonek w szczycie geniuszu chciał mnie załatwić na koniec. Ale nie chodziło tak za bardzo o kasę, bo on nie wydaje nic. Chodziło o inne rzeczy. <laughs> Więc ustawił se tam ludzi, którzy tą kasą mieli mu pomóc przejąć kraj. Bo wiecie, ma taką szemraną przeszłość i to było nie wiadomo, co się z nim stanie, więc ułatwił. A tak poza tym to jest bardzo fajny chłopaczek. Więc teraz mówię o geniuszu śmieciowym, który miał miejsce i trwa do dzisiaj. Czyli oni dalej coś próbują przejąć, podczas gdy nic nie przejąć. Czyli chodziło o kasę. Małżonek z szemraną przeszłością ze strachu <laughs> chciał przejąć kraj. Podobno w Grecji uczył się iluzji. <laughs> Więc może to podziałało tak. Do tą stronę. Nie wiadomo. No.
No, więc były wykwalifikowane panie, które miały mnie zastąpić, gdy mnie już nie będzie. I one miały pomóc przejąć kraj kasą moją. Czyli to sklep, bo to chodzi głównie o strach. O mój małżonek nie potrzebuje żadnych pieniędzy. <laughs> Tylko żona potrzebuje i tylko tak jedzie. No, tylko do przejęcia, do zabezpieczenia się. Żeby mieć jakąś władzę. Bo zależy od ludzi bogatych, więc musi też mieć pieniądze, bo inaczej go załatwią. No tak to już jest na tym świecie. Nie, jakby był biedny jak mysz kościelna, to go załatwią. Tak mnie. Więc tu ma wybaczone całkowicie. Bo ja to wszystko rozumiem. Jeśli on jest taką szychą i bogacze decydują z władzą legalną, to on musi mieć, bo go wychujają. W razie W on ma też. I jest zabezpieczony tym. Czyli go nie wychujają, w razie czego on też ma kasę. Bo biedaków wiecie, jak się traktuje. No więc geniusze, którzy chcieli przejąć kraj sklepami, o których nie wiem, robili tak. Czyli pan Szczypta wcześniej dostarczał im energię ode mnie oraz to, że mogli się zamieniać, blokować, mieć władzę zakupami. Czyli wydawaliśmy kasę w sklepach, siedziały tam panie, które to przejmowały, z kart mało i geniusze później wymyślili, jak to zrobić, że ja będę ze Szczyptą na śmieciach. Czyli najpierw myśleli, że nie pójdę na śmieci, później poszła, zaczęła zarabiać na tych śmieciach, czyli dalej chodzę ze Szczyptą jakby na zakupy, tylko płacę innymi banknotami. No jak to geniusze zrobiły? Czyli zablokowały całkowicie teren. Nawet szybciej. I chciały jakieś generowanie z kas pieniędzy, ale nie było żadnego dostawcy, nie było żadnego. Wcześniej dostawcą do domu kasy jest ja, on, a ja wydaję. No i idziemy razem, bo jest ciężko i musi nas zawieźć. Więc teraz idę z tym samym dostawcą. On zamiast zakupów niesie butelki do oddania. Nie może oddać. Więc z tego, co mi wiadomo, po dostawie kasy przez Szczyptę idziemy na zakupy z całą rodziną i w kasie, w sklepach klienci wszyscy się ustawiają, żeby ściągać energię. Do tej kasy, z którą idę na zakupy. Więc później nie udało się to, że nie idę na śmieci, idę i Szczypta dalej zarabia najwięcej kasy na śmieciach. Więc mamy kolejną warstwę, próbę przejęcia, czyli przez śmieci. Też się nie da. Czyli Szczypta w waszym towarzystwie ma najwięcej legalnej kasy z budowy. To jest legalna kasa. Budowa to jest legalna kasa. Więc z tą kasą idziemy do sklepu i tam se przejmujecie wszystko. Bo to jest legalna kasa. Legalną dalej daj. Rozmawiaj z nimi. Do zabicia wszyscy są.
Więc później idę na śmieci i Szczypta znowu zarabia najwięcej legalnej kasy. Na śmieciach. No więc Krawczyk chce to przejąć, ale to pomija. To jest nielegalne, bo ten pan jest nielegalny. Nie z tego terenu jest w ogóle. Na śmieciach kasa ma najwięcej Szczypta. Nie możemy tego wydawać. Czyli jak chcą przejąć kasetki i energię kasy, jeśli tam nie ma dostępu mojego lub Szczypty, obojętnie kogo, bo wtedy ja nie mam nic. On to zbiera. Czyli to on tam wchodzi, a macie dla niego to przejąć. Czyli on pracuje na budowie. On to zbiera. Czyli ja idę z nim, korzystam z tego, co nazbiera, ale on tam wchodzi i dla niego to miałyście przejąć. Jesteście nienormalne wszystkie. Czyli on zbiera, oddaje mi kurwa bon. Czyli ten bon to on i ja i mamy wejść do kasy, żeby on to przejął, a one blokują, nie ma.